Cześć, witajcie. Rozpoczynamy trzysta dwudziesty czwarty już odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub Yu-Gi-Oh! Dziś zmierzymy się po raz kolejny z jedną z moich ostatnio ulubionych paczek do Pokemonów, Rebel Clash. No mega fajnie mi się tutaj trafia, podobają mi się te arty, nadal czekam na Boss Order, także nie ma na co czekać i zmierzymy się z tą paczuchą. I lecimy. Uwaga, uwaga, kolor kodu to o, biały, więc mamy szansę na coś fajnego. Kodzik gdzieś tam na bok. Przekładamy cztery karty <clears throat> i lecimy. Mamy zieloną energię, jest Turffield Stadium, jest Carkol oraz Hatterene. Ok. Jest Electabuzz z wyśmienitym artworkiem, Natu How Do You Do, Honedge, e, Impibim, Impidimp, Magmar z całkiem spoko grafiką, nie zachwyca jakoś wybitnie, ale jest niezła. Jest to już piąty nasz common, czyli naszą kartą mm, Reverse Holo jest Snower, wersja w tym przypadku mm, liściasta, jest to Pokémon Grass. Natomiast naszą kartą rzadką, uwaga, uwaga, oj, będzie jakiś V. Dobra, trzy, cztery. Wow. Wow. Malamar V max, ok, tego Pokemona w ogóle jeszcze nie widziałem, to ewoluuje z, no dobra, z Malamara, bo to Wisom, ale wygląda naprawdę fantastycznie. To jest dopiero porządny V max, no i Rebel Clash mnie naprawdę nie zawodzi. No i żeby sprawiedliwości stało się zadość, było trzysta dwadzieścia trzy i cyk, mamy trzysta dwadzieścia cztery boosterki w naszej serii. No i już wiesz, jak wygląda zawartość naszej dzisiejszej paczuchy Rebel Clash. Wszystkie te karty znajdziesz na naszym Allegro, link czeka na Ciebie poniżej w opisie tego filmu. No mega, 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 mega artwork. Żona wybierała tą paczuchę, więc tym bardziej jestem bardzo zadowolony. Muszę jej jak najwięcej dawać tych paczek do wyboru, bo faktycznie odkrywa nam tutaj skarby w tych paczkach. No i cóż, jeśli sam odcinek Tobie również się spodobał, bo taka zajebista karta jest, to koniecznie daj nam łapkę w górę, napisz komentarz, powiedz, co Tobie się trafia w tych paczuchach, jak Ty ten set w ogóle lubisz, no bo mówię, ja akurat mam z nim mega, mega fajne wspomnienia. Natomiast e, dziękujemy Ci, drogi widzu, za Twój czas i do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się.